Wczoraj w nocy pojawiła się naprawdę niesamowita informacja, bo wyszedł czwarty sezon LEGO Monkie Kid. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie subskrybujcie, aby żadne nowości ze świata LEGO was nie ominęły. Wbijamy tutaj jeszcze pięć w górę, no i już lecimy. Więc tak jak słyszeliście, pojawił się już czwarty sezon LEGO Monkie Kid, a w Polsce nie wyszedł nawet jeszcze trzeci, więc, więc no, trochę przypał. Szczerze nie spodziewałem się, że aż tak szybko się on pojawi. I niestety najsmutniejszą informacją z tego jest to, że sezon ten jest po chińsku. Zawsze jest tak, że po chińsku na początku wychodzi Monkie Kid, a dopiero później po angielsku i później w innych krajach. Na początku nie chciałem tego sezonu w ogóle oglądać, bo po chińsku no to nie ma za bardzo sensu. Jeśli wy już oglądaliście wszystkie sezony Monkie Kida, to oczywiście w komentarzu zostawiam wam linka do czwartego sezonu i śpieszcie się, bo być może odcinki te niedługo znikną. I wydaje mi się, że wszystkie teorie, gdzie nasi bohaterowie podróżują w czasie do przeszłości, są już potwierdzone w stu procentach. Na intrze widać elementy, które wskazują na to, że no nie są to nasze czasy, więc po samym intrze naprawdę można już wiele wywnioskować, co się w tym sezonie będzie działo. Widać też, że nasi bohaterowie odblokują moce swoich przodków, albo to są w sumie te same postacie. No zobaczymy w tym sezonie oczywiście. No i szczerze, samo intro mnie tak nahypowało na to, że po prostu muszę to obejrzeć. Więc oczywiście będę was informował o dalszych rzeczach, które będą się z tym sezonem działy, kiedy premiera po angielsku, kiedy premiera po polsku, więc oczywiście śledźcie kanał. W nadchodzących tygodniach postaram się zrobić skrót trzeciego sezonu Monkie Kida oraz także czwartego, abyście mogli wszystko sobie obejrzeć normalnie. No mam nadzieję, że do tego czasu sezon wyjdzie po angielsku. Więc po prostu chciałem was poinformować, że sezon już jest. Jeśli wy już oglądaliście czwarty sezon, to podzielcie się w komentarzach swoją opinią. No tylko oczywiście bez żadnych spoilerów najlepiej. No i też koniecznie zobaczcie ten odcinek, w którym spekuluję, ile lat mogą mieć postacie z Monkie Kida.